Cześć, z tej strony Maciej Piotrowski, benchmark kropka p l. Dzisiaj otwieramy absolutną nowość. Zobaczcie sami.
Możesz, możesz potem właśnie dodać. No to otwieramy.
Otwieramy. No to zobaczmy, co kryje się w środku. U, nie tak prosto. Instrukcje. Kabelki. Kabel H D, E, U S B do ładowania. Sięgnę głębiej. O, weszło całe. Standardowe słuchawki. O, wyleciały. Nie zamknięte. Nowy DualShock. No, różnic wielkich tutaj nie widać. Pewnie jak odpalimy konsolę, będzie widać to podświetlenie. Na razie niech zostanie. No i co tu jeszcze? No i kabel H D M I. A że konsola jest, a, wspiera jeden cztery, H D M I jeden cztery, to kabel również taki. Lecimy z samą konsolą. Proszę. Oto PlayStation cztery Pro w całej okazałości. Postawmy ją.
Trochę większa. Przyciski fizyczne. Włącznik, wysuwanie tacki. Z tyłu. Tutaj pod tą zaślepką kryje się dysk twardy. Tutaj mamy standardowo H D M I jeden cztery, wejście na kamerę, kabelek do audio, znaczy wejście audio i tutaj, a, tutaj nowość, tego nie było, czyli a, U S B, prawdopodobnie pod V R, no i pod kabel ethernetowy. Ale to jest bardzo dobrze, bo wreszcie można sobie będzie schować kabel od V R-a. Nie będzie z przodu wystawał. A przód, a na przodzie mamy dwa H D M I, na przykład na ładowanie padów albo do słuchawek, jak kto woli. Tak prezentuje się PlayStation cztery Pro. To złóżmy jeszcze cały zestaw, jak wygląda. Co znajdziemy w środku w pudełku? Oczywiście gamepada, kabel do zasilania, kabel do ładowania gamepada, kabel H D M I, słuchawki standardowe douszne i instrukcje. W podstawowym modelu, a w podstawowym modelu PlayStation Pro znajdziemy to wszystko. Na razie nie ma zestawu z grami, pewnie to kwestia czasu, ale możecie się przekonać, co znajdziecie w pudełku razem z konsolą. A na tą chwilę ja się z Wami żegnam. Do kolejnego filmiku o PlayStation cztery Pro. Do zobaczenia.